Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj kilka ważnych zwrotów związanych z czasem. Czas cały czas biegnie, czasami nam się kończy, czasami mamy go mało. Czyli na przykład jest jakieś spotkanie, patrzymy na zegarek, o, kończy nam się czas. Jak to powiedzieć w języku angielskim? Albo pospiesz się, mamy mało czasu. Więc uwaga, w języku angielskim mamy zwrot be short of time, ale jest też wersja be short on time. Mam wrażenie, że on jest bardziej amerykańskie. Oprócz tego mamy ten zwrot można połączyć z czasownikiem run, run short on time, czy tam off, czy też get. We are getting short of time. Kończy nam się czas. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli be short on time albo of time. Be oczywiście trzeba odmienić w teraźniejszości I am, you are i tak dalej. W przeszłości I was, you were. Czyli mieć mało czasu, albo my czasami mówimy przeczeniem, nie mamy dużo czasu. I kilka przykładów. This option is good for those who are short on time, czyli ta opcja jest dobra dla ludzi. My powiemy dla ludzi. Oni bardzo często mówią for those, dla tamtych ludzi, innych niż my na przykład. Who are short on time. Czyli ta opcja jest dobra dla ludzi, którzy mają mało czasu. I teraz mamy jakiś wykład i osoba prowadząca na końcu mówi: I'm afraid we are running short on time, so let me briefly sum up what was said today, tak? Czyli obawiam się, że kończy nam się czas, więc może szybko podsumuję, co zostało dzisiaj powiedziane. What was said today. Piękna strona bierna. I kolejny przykład, zaraz wam go pokażę w filmiku. Pani mówi do pana: I'm wondering if I can ask a quick question because we are getting a little short of time. Czyli na końcu rozmowy mówi, no zastanawiam się, czy jeszcze mogłabym zadać jedno pytanie, no bo kończy nam się czas. We are getting, i właśnie tutaj z tym get, a little short of time, tak? Czyli jeszcze to podkreślała, dodając a little. I ostatni przykład, mamy jakąś debatę, kończy się czas i osoba prowadząca mówi: We are running short of time. Oczywiście mogłoby też być on. So I'm going to quickly wrap this up. Więc szybko to podsumuję. Bardzo ważny zwrot. Wrap up. Chyba zrobimy na ten temat filmik. First, po pierwsze, no i zaczyna podsumowanie. No dobrze, moi drodzy, czas na przykłady od native speakerów. Mamy tutaj materiał o Grand Teton National Park, czyli przepiękny park w Stanach Zjednoczonych. Tutaj jeziorko. Proponuje pan, żeby się przejść na drugą stronę, ale jeżeli nie mamy czasu, mamy mało czasu, no to żeby przepłynąć promem. Posłuchajmy.
If you're short on time, climb aboard the
If you are short on time, czyli jeśli masz mało czasu, climb aboard the ferry, wejdź na pokład promu,
ferry, which crosses to the western shore.
żeby się dostać na zachodni brzeg. Jeszcze raz.
If you're short on time, climb aboard the ferry, which crosses to the western shore every 15 minutes to two of the trail's highlights.
I kolejny przykład, pani mówi, że mogłaby dać kilka przykładów, ale mamy mało czasu. I could give a few examples,
Think is one of the most challenging things. I mean, I could give a few examples, but I think we're short on time. So,
but I think we are short on time, tak? Czyli użyła zwykłego be, short, no i wersja on.
I mean, I could give a few examples, but I think we're short on time, so I won't.
So I won't, czyli nie dam tych przykładów, to był zaprzeczony czas przyszły. Jeszcze raz.
I mean, I could give a few examples, but I think we're short on time, so I won't. But
I dyskusja w studiu telewizyjnym. Pani mówi nagle, że mamy mało czasu, a chciałaby wprowadzić jeszcze jeden temat, porozmawiać na jeden temat. Posłuchajmy.
Is the Buffett rule. And the Buffett rule.
We're a little short on time.
Czyli pani mu przeszkodziła. We are a little short on time. I'd like to get one more topic in. Tak, jakby wprowadzić jeszcze jeden temat.
And the way we pay for it is the Buffett rule. And the Buffett rule.
We're a little short on time. I'd like to get one more topic in.
I kolejny przykład, znowu jakaś tam debata i pan prowadzący mówi: if we can pause for just a second, we are running short on time. Czyli tym razem czasownik run, no i wersja z on. Czyli gdybyśmy się mogli tu zatrzymać na momencik, mamy mało czasu.
History, you have a lot of distortions.
Thank you, Professor. If we can pause for just a second, we're running short on time. If you have questions, we're going to try to get some in.
Jeśli macie pytania, czyli zwraca się pan do publiczności, we are going to try to get some in, czyli wprowadzić tych kilka pytań. I jeszcze raz.
In history, you have a lot of distortions.
Thank you, Professor. If we can pause for just a second, we're running short on time. If you have questions, we're going to try to get some in.
I kolejny przykład, znowu jakaś dyskusja, widzowie mogli dzwonić tym razem. Pan mówi, że mamy mało czasu, ale we are going to take one more call, czyli jakby odbierzemy jeszcze jeden telefon.
All right, we're running short on time, but we're going to take one more call from the phone.
Jeszcze raz.
All right, we're running short on time, but we're going to take one more call from the phone.
I kolejny przykład, pani tutaj analizuje frytki różnych producentów i mówi, że producent McCain also has great option for those, dla tych ludzi who are short on time, którzy nie mają czasu, no bo mamy tu jakieś frytki, które po 5 minutach są gotowe.
Fries, and they also taste similar. McCain also has great options for those who are short on time.
Jeszcze raz.
McDonald's fries, and they also taste similar. McCain also has great options for those who are short on time.
I kolejny przykład, o którym mówiłem, on właśnie będzie z get. Na końcu tej dyskusji pani mówi: I'm wondering if, zastanawiam się, czy I can ask you a quick question, tak? Czy mogę zadać jakieś szybkie pytanie, because
I'm wondering if just on the back of that I can ask a quick question, because I know that we're getting a little bit short on time.
Oh, yeah.
I know that we are getting a little bit short of time, czyli z czasownikiem get. Oczywiście dzieje się to wszystko w tym momencie, czyli czas present continuous. We are getting. No i to wzmocniła przez a little, a nawet jeszcze przez bit. A little bit short of time tym razem.
I'm wondering if just on the back of that I can ask a quick question, because I know that we're getting a little bit short on time.
Oh, yeah. We can do one.
I ostatni przykład na dziś. Pan prowadzi jakiś wykład, zerka na zegarek. O, mamy mało czasu. We are running short of time here, so let me just finish with a couple of things, tak? No to może skończę dosłownie z kilkoma rzeczami. No, my byśmy pewnie powiedzieli, no to kilka rzeczy na koniec, na podsumowanie.
Better at telling stories. I think it's cool. Okay, so we're running short time here, so let me just finish with a couple of things.
I jeszcze raz.
We're running short time here, so let me just finish with a couple of things.
Dzięki, trzymajcie się.